Слава і всіх, хто до нас тут приїхав, які завтра будуть брати цей хрест від нас, будуть молитися. І також вітаю дуже сердечно представників молоді Латвії, що приїхали до нас. Ми вас оплесками вітаємо їх, що хрест між нами, вони також дадуть своє пізніше свідоцтво.
Pochwalony Jezus Chrystus. Na żal nie mogę mówić po ukraińsku, bardzo dobrze rozumiem ukraiński język, bardzo bliski do białoruskiego. Żeby tak było napisane, coś by przeczytałby, no ale wszyscy to chyba mówią, że po polsku trzeba powiedzieć. Jeszcze raz dziękuję za tą możliwość spotkać się z młodzieżą. U nas też odbywają się takie spotkania młodzieży, corocznie modlitewne spotkania młodzieży, ale dzisiejsze wasze spotkanie młodzieży związane jest również z bardzo wielkim wydarzeniem, przybyciem Krzyża Światowych Dni Młodzieży i ikony, kopii ikony cudownego obrazu Matki Bożej, która nazywa się Salus Populi Romani. Oryginał, który znajduje się w Bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie, a jeżeli kto będzie w Grodnie na Białorusi, to w katedrze grodzieńskiej też kopia tego obrazu jest. Co prawda tam jest nazywana Matka Boża Studencka. Kiedy ja byłem małym, ojciec mnie prowadził do tego kościoła i mówił, jeżeli chcesz dobrze uczyć się, no to módl się do Matki Bożej, bo to jest Matka Boża Studencka.